No cześć i dzień dobry, ja się nazywam Modry i witam Cię na kanale Fotoprzygoda. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jaką kartę wybrać do swojego aparatu Sony. Na samym wstępie tego materiału pamiętajcie o tym, żeby kliknąć lajka i subskrypcję tego kanału, bo to pomaga go rozwijać i kręcić mi kolejne materiały. A jeżeli podoba Wam się to, co robię, zapraszam do patronów na patronite.pl/fotoprzygoda. A teraz, kiedy jesteśmy już po wstępie, chciałem porozmawiać trochę o kartach. Przede wszystkim rozdzielmy ten temat na dwa, to znaczy, czego innego potrzebują filmowcy, jeżeli filmujecie swoimi aparatami, a co innego potrzebują fotografowie, więc pewne wymagania kart nie są dla każdego potrzebne. Na potrzeby dzisiejszego materiału wykorzystałem Sony A7 IV do testu kilku kart. Celem tego materiału jest odpowiedź na pytanie, jaką kartę powinniśmy używać w naszym Sony, do tego, czego my potrzebujemy. I chciałbym tu jeszcze zaznaczyć jedną rzecz. Zależy mi na tym, żebyśmy to umieścili gdzieś na osi budżetu, to znaczy jak najmniej pieniędzy musimy wydać, albo jak najgorszą kartę musimy kupić, żeby spełniała nasze wymagania. Czy wydaje Ci się, że każdy, kto posiada aparat, potrzebuje najszybszej i najdroższej karty? Ja osobiście się z tym nie zgadzam. Wydaje mi się, że powinniśmy dobierać karty do naszych potrzeb i nie potrzebujemy tych najdroższych na co dzień. Oczywiście mają one swoje zalety i tutaj je omówimy, natomiast przy ich koszcie często dochodzą nawet do połowy ceny nowego aparatu, a czasami przewyższają cenę używanego aparatu z wyższej półki. Większość kart ma pełne oznaczenia, to znaczy mają prędkość, mają klasę i to wszystko możecie wyczytać na opakowaniu. Jeżeli czegoś nie ma na naklejce, prawdopodobnie będzie na opakowaniu bądź u producenta na specyfikacji karty. Żeby materiał nie był nie wiadomo jak rozciągnięty, od razu Wam powiem, co nie jest pewnie zaskoczeniem, jeżeli kupicie najdroższą kartę CF Express, nie pozwoli ona Wam zejść w ogóle z buforu, czyli będziecie mogli robić zdjęcia seryjne praktycznie bez końca, do zapchania całej pamięci oraz będziecie mogli skorzystać ze wszystkich trybów wideo. W momencie, kiedy korzystacie z karty, która jest wolniejsza, nie możecie skorzystać z każdego trybu, automatycznie są one wyszarzone. W większości swoich aparatów korzystam z SanDisków i te SanDiski są ze mną już długo, przeważnie są to od 64 do 256 giga. Raz się chyba zdarzyło, czy dwa, że kupiłem 256 giga. Jakiś czas temu przeniosłem się jeszcze na UHS-II, te trochę wolniejsze Sony Tough. One są trochę twardsze, reklamują, że są wytrzymalsze, no nie będę tego tutaj sprawdzał. Natomiast prędkość tego zapisu, który kupiłem, to jest 276 MB i to jest odczyt. Pamiętajcie, że pierwsze to jest zawsze odczyt i 150 MB zapisu. Nasz aparat przeważnie wykorzystuje maksa zapisu, to znaczy, że kiedy włożycie tą kartę do środka aparatu i będziecie zapisywali zdjęcia, on z taką prędkością będzie wrzucał te pliki w czasie rzeczywistym na kartę. Jeżeli zapchamy bufor, no to one będą się wgrywały na tą kartę w tym czasie, kiedy bufor jest zapchany.
I to, co stanie się w większości Sony, to nie będziemy mogli korzystać ze wszystkich opcji w menu. Jeżeli jesteś fotografem, który bardzo szybko fotografuje, zmienia tryby, no to może będzie ci to potrzebne. I w tym momencie, jeżeli masz za wolną kartę i ona sczytuje się długo i długo i długo i długo, no to nie będziesz mogła przełączyć na przykład w tryb H+, albo zwolnić zdjęć, albo zmienić sobie na single shot. Po prostu ta przykładowa funkcja będzie zablokowana. Warto więc dobrać taką kartę, która nie będzie nas ograniczała w tym, co lubimy robić. A więc w fotografii potrzebujemy takiej karty, która nie będzie nam zapychała buforu. Jeżeli dopasujemy kartę z taką prędkością, nie będziemy mieli problemów w fotografii. Jeżeli jesteśmy zawodowym reporterem, to wiadomo, że chcemy, żeby ten bufor był nieskończony. Chcemy cykać mnóstwo zdjęć i potem oddawać je do redakcji, czy gdziekolwiek je tam później oddajemy, czy sprzedajemy. Dla większości użytkowników nie jest to jednak potrzebne i tryb burst, czyli nie jest w ogóle przydatny. Często na przykład na ślubach wykorzystuje się ileś klatek na sekundę, ale nie oszukujmy się, jeżeli potrafimy zrobić dobre zdjęcie, nie musimy cały czas strzelać mnóstwo zdjęć. Po co nam tyle plików RAW i po co nam tyle zajętego miejsca na dysku? Kolejną kwestią jest to, że jeżeli kupujemy pamięć, to chcemy, żeby karta była dosyć duża. W tych czasach 128 MB to jest taki punkt, w który powinniśmy celować, 64 to jest takie względne minimum. Natomiast pliki są coraz większe. W każdym z naszych aparatów pliki są coraz większe, pliki filmowe są coraz większe. Istotne jest to, żebyśmy mieli dostatecznie dużo miejsca. Kolejną rzeczą jest to, że duża część aparatów, z których ja korzystam, musi mieć dwie karty. A to po to, żeby jednocześnie zapis wykonywał się na jedną kartę i na drugą jako backup. Gdyby uszkodziła się jedna karta, i tutaj taka gwiazdka, wielokrotnie zaznaczałem na live'ach, że znam osoby, które mówią, nigdy w życiu nie uszkodziła mi się żadna karta. No, u mnie personalnie uszkodziło się kilka kart, kilka było skoruptowanych, więc to się zdarza, więc nie możemy ufać w 100% kartom, nawet tym najlepszym. Jeżeli mamy materiał tylko na jednej karcie i powiedzmy, że karta jest cudowna, wytrzymała całe swoje życie i całe wasze przetrzyma, ale wpadnie wam do pralki, nie wiem jak mogłoby <laughs> wpaść wam do pralki, ale wpadnie wam do kałuży, zgniecie się, zgubi, to nie macie backupu, więc ten backup dla mnie jest bardzo istotny. Niektórzy producenci ograniczają jedno gniazdo, więc całość waszego materiału i waszej pracy będzie ograniczona do wolniejszego slotu. I tak również jest w A7 IV. Tak było w A7 III i w A7R III, z którego również korzystam. Zobaczymy teraz na porównaniu, jak zgrywa się bufor z A7 IV przy różnych konfiguracjach. Na początek zaczniemy od kart Lexar i oczywiście nie ma tutaj żadnego lokowania produktu, jest to po prostu mój zakup prywatny, chciałem je przetestować jako kolejne karty. Mają trochę wyższy zapis, bo jest to 220 MB, czyli bufor powinien zgrywać się trochę szybciej i dzisiaj to przetestujemy. Najpierw przy rozpakowaniu włożymy sobie obie karty, one się z automatu muszą dostosować bądź sformatować. No i zobaczmy, jak dwie działają w pełnym buforze.
Do testu na początku wzięliśmy plik skompresowany. Jest to zdecydowanie najmniejszy z trzech typów plików, które będę testował. O S i M opowiem później. Jak widzicie, bufor z obu kart zgrywa się bardzo płynnie i bardzo szybko. I jak widać dla tego modelu przy opcji skompresowanej możemy robić zdjęcia bez końca. Zobaczymy, jak poradzą sobie karty w chwili, kiedy zmieniam plik na nieskompresowany, czyli największy plik dla tego aparatu, czyli 33 megapiksele. Ten format będzie największym obciążeniem dla kart. W wersji skompresowanej aparat wykonuje 10 klatek na sekundę, a teraz 6 klatek na sekundę. Jest to indywidualne dla tego modelu. W innych modelach klatkaż może się trochę różnić. Po zapełnieniu bufora dane zgrywają się bardzo szybko i możemy znowu wrócić do zdjęć seryjnych. Wybierzmy teraz kompresję bezstratną w trybie L, czyli z zachowaniem wszystkich megapikseli. W zależności od modelu i oprogramowania nie wszystkie funkcje mogą być u Ciebie dostępne. Ten format będzie gdzieś tak pośrodku między skompresowanym a nieskompresowanym. Zawiera wszystkie megapiksele i dużo danych, natomiast jest trochę większy od skompresowanego, no i znacznie mniejszy od nieskompresowanego. W tym teście udało mi się wykonać 91 zdjęć, zanim zapchał się bufor, ale zgrał się dosłownie w 3 sekundy. W kolejnym teście porównamy sobie SanDiska Extreme Pro 64 GB, tego, którego pokazałem Wam wcześniej. Ma oznaczenie V30 170 MB. Tylko te 170 MB to jest odczyt. Zapis jest w granicach około 90 MB. Więc jeżeli czytacie, przypominam jeszcze raz, na kartach tylko jedną daną i nie ma zapisu, no to przeważnie ten zapis jest niższy. Po zaledwie 18 zdjęciach bufor jest zapchany, natomiast dane zgrywają się znacznie, znacznie dłużej. Pora w takim razie zmienić jakość pliku na skompresowany, czyli najmniej obciążający nasz aparat, czyli 12 bitów. No i tutaj karta powinna poradzić sobie dużo lepiej. Po wykonaniu 30 zdjęć bufor się zapchał, zostało nam jeszcze 20 do zrzucenia, no i widzimy chyba, że one zrzucają się dosyć długo. Kolejne testy wykonałem już w zestawieniu z Lexarem w jednym slocie. Dzięki nowej technologii możemy zobaczyć indywidualnie, jak schodzą nam dane na kartę pamięci. U góry widzicie, jak schodzą na kartę SanDiska, na dole widzieliście, jak schodziły na kartę Lexara. Sprawdźmy teraz SanDiska w bezstratnej kompresji w formacie L. No i bufor zaczyna się już zapychać i zaledwie po 26 zdjęciach mamy go zapchanego. Lexar na dole, SanDisk na górze. No i Lexar jest jasnym zwycięzcą, natomiast jest tu istotna jeszcze jedna rzecz. Wróćmy na chwilę do testu na plikach skompresowanych. Zobaczcie, w momencie kiedy SanDisk jeszcze się zgrywa, nie mogę korzystać z mojego menu i może to być bardzo kłopotliwe. W kolejnym teście wykorzystamy Sony Tough, tylko tą wolniejszą i tańszą. Jest to UHS-II z odczytem 277 MB, zapisem 150 MB. I przy pierwszym włożeniu wydarzyło się coś dziwnego. W momencie, kiedy zapełniałem bufor i dane zaczęły z niego sczytywać się na karty, działo się to bardzo wolno, nawet trochę jakby się przywiesił.
Zobaczcie, jak one się wolno zgrywają. Mimo że obie karty to UHS-2, na dole jest Sony, na górze Lexar. Więc karty zachowały się bardzo dziwnie, dlatego powtórzyłem test jeszcze raz. I tym razem dane zgrywały się już bardzo płynnie na jednej i na drugiej karcie. Wręcz nie widać prawie różnicy. Zobaczcie, że w teorii wolniejsza karta Sony często zgrywała się szybciej. Nie wiem, co jest powodem. Może jedno gniazdo w tym aparacie jest ciut szybsze? Kto wie. Dosyć ciekawą rzeczą jest to, że w momencie, kiedy testowaliśmy dwa Lexary, które są w teorii szybsze, wykonałem około 91 zdjęć, natomiast w tym teście na tych samych ustawieniach wykonałem ich około 110, czyli zdecydowanie więcej. Natomiast nie robiłem tutaj już testu plików skompresowanych, bo po prostu jedna i druga karta pozwala na ciągłe robienie zdjęć bez zapchania buforu. Sprawdziłem różne tryby zapisu, dlatego że niektórzy z Was korzystają ze skompresowanych plików, inni z pełnych RAWów, a jeszcze inni korzystają z lossless compression, czyli z kompresji bezstratnej. To, co warto tutaj zaznaczyć, to oczywiście pliki będą mniejsze, przeważnie o połowę. Natomiast kompresja bezstratna, jak i kompresja kompresuje plik, co znaczy, że jeżeli korzystacie ze starszego komputera albo macie niesamowicie dużo plików i działacie na nich masowo, to może to trwać trochę wolniej. Wiem, że wszyscy znamy słowo kompresja i w większości kojarzymy, co to jest. Natomiast dla lepszego wyobrażenia pokażę Wam tą oto kartkę. To jest nasz materiał, to jest RAW. RAW pewnie bardziej przypominałby kostkę albo kulę danych, natomiast RAW jest tylko kulą danych. W momencie, kiedy mamy kartkę i nasz komputer potrzebuje zobaczyć, co jest na początku kartki i na końcu kartki, to widzi po prostu cały materiał. Ma bardzo szybki dostęp do tego, co widać. W podstawowej kompresji ta kartka jest złożona, o, powiedzmy tak. No i w tym momencie, w takiej lekkiej kompresji, jeżeli komputer chce zajrzeć do tego pliku, musi otworzyć tą kartkę i robić tak za każdym razem, kiedy coś przetwarza. Za każdym razem musi ją otwierać, rozpakowywać. Jeżeli zmieniamy pliki. Jeżeli jeden jest otworzony, no to idzie już troszkę po rozpakowaniu to szybciej. Natomiast w dużych kompresjach to nie dość, że on jest bardzo, bardzo wiele razy zgięty, to dodatkowo jest jeszcze przewleczony przez inne kartki w różnym stopniu skompresowane. No i teraz odpowiedzcie sobie na pytanie, ile czasu zajmie mi dostanie się teraz do tej kartki. Tu mam otwartą kartkę, na którą po prostu patrzę, a tutaj raz muszę jedną rozwinąć. I oczywiście procesory robią to dzisiaj bardzo szybko. Natomiast muszą rozpakować te dane, żeby się do nich dostać. Im bardziej kompresujemy, tym trochę wolniej może to działać. I oczywiście najszybsze teraz Maci, najszybsze Windowsy, może nie Windowsy, <laughs> najszybsze karty graficzne i najszybsze procesory potrafią teraz poradzić sobie z tym całkiem płynnie. Nie ukrywajmy jednak tego, że im bardziej coś kompresujemy, tym wolniej nasz komputer będzie działał. I może nie na początku, ale później gdzieś tam może się zachłysnąć. Więc tylko proszę Was o jedno, wybierzcie jeden, czy skompresowany, czy nieskompresowany, czy kompresja stratna, czy bezstratna. Wybierzcie to, czego potrzebujecie do swojej pracy, ale zróbcie to świadomie.
Jak widzicie, w naszym teście porównałem kilka trybów właśnie po to, żebyście mogli zobaczyć, jak szybko schodzą z bufora. Będą się różniły ze względu na to, że skompresowane mają mniej megabajtów. Najmniejsze pliki to jest oczywiście kompresja bezstratna, ale bardzo wycięta, czyli SK. Niekoniecznie zalecam korzystanie z tego trybu, jeżeli macie taką funkcję w aparacie, bo to, co ona robi, to zmniejsza ilość megapikseli w pliku. Może być to w SC 8 megapikseli, w MC może być to 18 megapikseli, bądź 14, o ile się nie mylę, zaraz tutaj pewnie napis wrzucę. No i maksymalna to jest po prostu duży plik. Natomiast kompresja to jest po prostu skompresowany plik, delikatnie stratny, on ma 12 bitów. Tak ogólnie mówiąc, różnica między 12 a 14 to jest to, że on ma mniej kolorów, czyli tych przejść, te przejścia mogą być bardziej szorstkie. Natomiast, żeby zobaczyć taką różnicę, musicie mieć profesjonalny monitor i wiedzieć, jak pracować na tych kolorach. W większości przypadków nie zauważycie. Ja na swoim A7R III pracuję na skompresowanych plikach ze względu właśnie na wielkość tych plików, one mają ponad 44 MB i dla mnie nie ma z tym problemu. Jako ostatnią kartę przetestujemy tą kartę Sony Tough. To, co jest fajne w A7 IV i w wyższych modelach, czego nie ma w A7R3 czy w A7 III, to to, że w momencie, kiedy włożymy dwie karty o różnych prędkościach, on pokazuje, jak one szybko schodzą, ale oddzielnie, czyli nie dostosowuje całego zapisu do tej najwolniejszej karty, tylko zgrywa szybszą, a wolniejsza zgrywa się w tle. I oczywiście blokuje nam dostęp do niektórych menu funkcji. Ale dzięki temu daje nam proste zestawienie, która karta jest szybsza bądź wolniejsza. Jak widzicie, jeżeli chodzi o sczytywanie SanDiska, jest on dużo, dużo, dużo wolniejszy i zapycha tą pamięć na naprawdę takie imponujące kilkadziesiąt sekund. Natomiast te tanie UHS-II są naprawdę ok i ten bufor w niektórych opcjach typu compressed, on w ogóle nie schodzi. Karta zachowuje się tak, jakbyśmy mieli najdroższą kartę CF Express. Różnica w cenie jest dosyć potężna, ponieważ CF Expressy kosztują za 128 GB około 2000 i wyżej. Jeżeli chodzi o karty UHS-II, no to 500-600 zł jesteśmy w stanie zapłacić. No i czy my ich rzeczywiście potrzebujemy? Wydaje mi się, że w tym teście udowodniłem, że jeżeli chodzi o fotografię, nie potrzebujemy tych kart najdroższych, wystarczy nam tani UHS-II. Jeżeli chodzi o cenę, jaką zapłaciłem za dwa Lexary, dokładnie te modele, to było 380 zł z dostawą za dwie karty, to był dual pack. Wiem, że na cyfrowe.pl w tej chwili jest za 377 zł, natomiast nie wiem, czy jest w magazynie, i za 417 na stronie Fotoformy. Pamiętajcie, aby kupować karty z wiarygodnego źródła. To jest bardzo istotne, bo podróbek kart nie brakuje. Dlaczego nie przetestowałem tutaj karty CF Express typu A? Z bardzo prostego powodu. Jest to po pierwsze najdroższa karta. Nie widziałem powodu, żeby ją wypożyczać, dlatego że ona po prostu obsługuje wszystko, jest najszybsza i po niej możemy spodziewać się tylko maksa.
Nie ma praktycznie wad. Jedyna wada, jaka występuje w zestawie A7 IV, jest taka. Jeżeli włożycie ją w jeden slot, a kartę UHS-2 nawet najszybszą w drugi slot, to ta UHS-2 będzie zgrywała się wolniej. Czyli to ona będzie ograniczała wasz aparat, więc w tym modelu akurat logiczne jest zastosowanie tylko jednej karty, no ale tracimy ten backup, więc tutaj jest dosyć ważne to do przemyślenia, jeżeli jesteście na przykład reporterami, jeżeli fotografujecie śluby i potrzebujecie tego backupu. To po co wydawać teraz te 2000, skoro możecie włożyć po prostu dwie szybkie karty UHS-2. A co jeżeli chodzi o filmowanie? Na kartach jest coś takiego jak V i możecie zobaczyć ustawienie V30, V60, V90 i jest to prędkość zapisu tej karty dla filmu. Jeżeli w Sony włożycie kartę V90, obsłuży ona praktycznie każdy tryb wideo. Jeżeli natomiast włożycie V60, nie obsłuży każdego trybu wideo i będą to funkcje wyszarzone. Dlatego jeżeli chcecie tego maksa, musicie po prostu kupić V60 i jest to dużo wyższa cena. Przeważnie obsługują je szybkie karty UHS-2. Te szybkie, czyli te droższe. Natomiast większość trybów obsłuży V60 i to są te karty, które ja pokazałem. Wystarczą w większości przypadków. I jest tu jeszcze jeden spory minus drogich kart, ponieważ one są drogie za 128 giga, jest to powiedzmy 2000 za ten CF Express. Do filmu na wysokich trybach potrzebujecie bardzo dużo danych, więc musicie kupić przykładowo 256 giga tego CF Expressa i będzie to już kilka tysięcy złotych. Nie oszukujmy się, to jest bardzo duży wydatek. Natomiast UHS-2 przychodzą tutaj nam z ratunkiem, bo te V90 są sporo tańsze, natomiast nadal przekroczy to kilka tysięcy złotych w sensownych wielkościach. Więc zastanówcie się, czy naprawdę potrzebujecie korzystać z tych najwyższych trybów i czym one się różnią. Najwyższe tryby są mniej skompresowane. O kompresji już rozmawialiśmy, więc potrzebują bardzo dużo przestrzeni i dzięki temu nasz system ma do nich lepszy dostęp, łatwiej nam to montować. W moim doświadczeniu z plikami Sony spotkałem się z tym, że nie są one takie kłopotliwe do tego przynajmniej, co ja robię. Jeżeli jest to montaż jakiejś małej reklamy, jeżeli jest to montaż na YouTube, jeżeli jest to montaż jakichś prostych klipów, to łącznie z koloryzacją te tryby skompresowane wystarczą. W momencie, kiedy nakładacie już bardzo dużo ścieżek na siebie, to rzeczywiście rozkompresowany plik może pomóc. Ale jeżeli przeliczycie te koszty, to może już lepiej kupić kamerę filmową. Może opłaci wam się to lepiej i podłączyć na przykład dysk. W tym materiale to już wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Pamiętajcie o lajku, pamiętajcie o subskrypcji. Zobaczcie również inne filmy, zwłaszcza te z fotoprzygody, gdzie jeżdżę i opowiadam o tym, jak robię fotografię, pokazuję backstage, no i rozmawiam z ludźmi. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się i widzimy się na fotoprzygodzie.